Damian, jeden punkt dzisiaj w Chojnicach. Twoja bramka, która trochę chyba ratuje nam skórę i wywozimy punkt z Chojnic, mimo że no, z przebiegu meczu chyba byliśmy lepszym zespołem.
Wydaje mi się, że tak, że zasługiwaliśmy na więcej po prostu niż przegrana w tym meczu, niż nawet remis, bo cały czas dążyliśmy do tego, żeby zdobyć bramkę, próbowaliśmy tworzyć sobie sytuację. Drużyna bardzo chciała po prostu wygrać ten mecz i cieszę się, że chociaż ten jeden punkt możemy stąd wywieźć, chociaż wiemy, że chcemy iść jeszcze wyżej, chcemy w każdym meczu grać o zwycięstwo.
No, fatalnie wchodzimy w ten mecz, bo już w czwartej minucie tracimy bramkę po dośrodkowaniu z rzutu wolnego i główce, ale potem z przebiegu meczu z minuty na minutę to my jednak dyktujemy te warunki i to wydawałoby się, że gospodarze tutaj z Chojnic powinni narzucać swój styl gry, ale to jednak my byliśmy stroną dominującą.
No tak, tak jak powiedziałeś, no byliśmy stroną dominującą. No źle weszliśmy w ten mecz, to wiadomo, no, gdzieś jakiś stały fragment Chojniczanka robiła wybloki nam przy tych i akurat no tak wpadła ta bramka, tak.
Dzisiaj wam charakteru nie można odmówić, bo jednak ta walka do ostatniej minuty właściwie jeszcze w doliczonym czasie gry, mimo że strzeliliście tą bramkę, jednak nie broniliście już tego wyniku, żeby jednak utrzymać ten wynik remisowy i staraliście jeszcze się zdobyć tą bramkę, która dałaby nam 3 punkty. Jednak chyba troszeczkę czasu już zabrakło.
Każdy, kto jest w tej szatni, chce wygrywać mecze. <clears throat> Każdy, kto wchodzi na boisko, czy od pierwszych minut, czy z ławki, chce wygrywać mecze i tylko tak możemy dążyć i zrobić coś fajnego.
Dzięki.
Dzięki.